Konrad Adenauer pisał w jednym ze swoich tekstów, że za pięćdziesiąt lat w Europie nie będzie państw narodowych. Zaraz. Nie popadajmy w taką pochopną konkluzję. Dzień dobry Państwu. Jest dość popularny dzisiaj pogląd, wedle którego obecna Unia Europejska, ta jaką znamy, z jej biurokracją, z jej ideologicznymi szaleństwami, łaniem traktatów, że ta Unia nie ma nic wspólnego z koncepcją integracji, jaka pojawiła się zaraz po drugiej wojnie światowej w, w pismach i projektach ojców założycieli. Czy tak rzeczywiście jest? Czy, czy integracja, Europa Zjednoczona, Europa Wspólna, jaką sobie wymyślili owi ojcowie założyciele, była bardziej szlachetna, była piękniejsza niż to, co mamy obecnie? No, myślę, że tak, a na pewno tak. Z drugiej jednak strony wiele z tych rzeczy złych, które dzisiaj widzimy, które nas denerwują i które staramy się usunąć, a usunąć je jest bardzo trudno. Wiele z tych rzeczy ma już swoje źródła w tych pierwszych, pięknych i szlachetnych projektach ojców założycieli. Można postawić pytanie, jak czuliby się dzisiaj owi ojcowie założyciele, gdyby znaleźli się w dzisiejszym świecie, w obecnych instytucjach europejskich, mogli przyjrzeć się temu, jak one działają. Jak czułby się komunista Altiero Spinelli, jakby się czuł socjalista Paul-henri Spaak, jakby się czuł Jean Monnet, który żadnej funkcji politycznej chyba nigdy nie pełnił, ale był jednym z najważniejszych sterników europejskiej integracji. I wreszcie jak czuliby się katolicy, tacy jak Konrad Adenauer, Robert Schuman czy Alcide de Gasperi. I myślę, że ich odczucia były różne. Komunista i socjalista, Spinelli i Spaak, myślę, że czuli, czuliby się dość dobrze. Zapewne szybko przystosowaliby się do obecnej socjalistycznej i liberalnej retoryki, do tego, co się dzieje i, i pewnie by ją wspierali.
Jean Monnet, sądzę, też nie miałby szczególnych obiekcji. On był głównie zainteresowany władzą, raczej nie ideologią. Człowiek z doskonałymi kontaktami politycznymi praktycznie na wszystkich kontynentach. No, w obecnych strukturach bardzo niejasnych, nieczytelnych Unii Europejskiej czułby się znakomicie i byłby zapewne jednym z tych, którzy pociągają sznurki. No, gorzej byłoby chyba z katolikami. Wśród nich katolicy byli niektórzy bardzo pobożni. Na pewno gorzej by się czuł Adenauer, Schuman czy de Gasperi. No choć z drugiej strony, jak przyjrzymy się na przykład życiorysowi Schumana, no to był on bardzo pokrętny. No, Francuz, polityk francuski, ale o pewnych e, korzeniach niemieckich, służył w czasie pierwszej wojny w armii niemieckiej. W okresie międzywojennym był antykomunistą, z sympatią spoglądał na rządy Salazara w Portugalii, generała Franco w Hiszpanii. Poparł układ monachijski, ten układ, który oznaczał kapitulację państw zachodnich wobec Hitlera i trzeciej Rzeszy. A po klęsce Francji był członkiem rządu Vichy, miał stanowisko bodaj podsekretarza stanu i głosował za oddaniem całkowitej władzy marszałkowi Pétainowi. Po wojnie był ministrem i premierem Francji. Zważywszy na te dość burzliwe jego losy, można się zastanawiać, czy dostosowałby się do nowych czasów. Nie jestem co do tego przekonany, ale to jest może mniej ważne. Ważne jest to, jakie pomysły znajdujemy w tych wczesnych projektach. Otóż niektóre z tych pomysłów są wielce niepokojące i myślę, że były już wówczas niepokojące, gdyby im się dobrze przyjrzeć. Pierwsze to jest taki, to jest, to jest taka idea, że państwa narodowe wkrótce przestaną istnieć. Nawet Konrad Adenauer pisał w jednym ze swoich tekstów, że za pięćdziesiąt lat w Europie nie będzie państw narodowych. Skąd on to wiedział? Skąd wiedzieli inni? Ja myślę, że nie do końca wiedzieli, to znaczy nie do końca stali na stanowisku, że jakieś procesy samoczynne doprowadzą do upadku państw narodowych i powstanie jakaś jedna struktura. Oni, zwłaszcza ci, którzy byli politykami, którzy byli aktywni bardzo politycznie, działali na rzecz rozmycia państw narodowych czy osłabienia państw narodowych jako zasady. To znaczy państwa narodowe miały upaść, bo my sprawimy, że one upadną. Ale zaraz. Nie popadajmy w taką pochopną konkluzję. No bo przecież byli to politycy, którzy stali na czele swoich rządów. Byli to premierzy. Schuman był premierem, De Gasperi był premierem, Adenauer był premierem, kanclerzem Niemiec. Co więcej, byli to premierzy państw, które z drugiej wojny światowej wyszły bardzo osłabione. No, Niemcy wiadomo, rozpętały wojnę i ją przegrały. Francja też wyszła osłabiona z powodu masowej kolaboracji z Niemcami. Przecież rząd ten niepodległościowy generała de Gaulle'a, ten ruch niepodległościowy przyszedł z zewnątrz. No a Włochy przez długi czas sojusznik Hitlera. A więc ci politycy, działając na rzecz integracji europejskiej, działali także na rzecz swoich państw, to znaczy aby ich państwa odzyskały status i pozycję, silną pozycję międzynarodową. Jak pogodzić jedno z drugim? Jak pogodzić ten pogląd, że państwa narodowe znikną i my przyczynimy się do tego, że one znikną, z tym, że Konrad Adenauer działa na rzecz wzmocnienia roli Niemiec, De Gasperi na rzecz wzmocnienia roli Włoch, a Schuman na rzecz wzmocnienia roli Francji. Jak to pogodzić? No oczywiście pogodzić się nie da, ale to już wtedy widoczna była ta dwuznaczność, którą obserwujemy obecnie. To znaczy na pytanie, do czego prowadzi Unia Europejska dzisiejsza, mówimy, doprowadzi do osłabienia pozycji państw narodowych, ale jednocześnie wzmocnienia tych państw silnych, roli tych państw silnych i dużych. O przewodnictwie niemiecko-francuskim pisano już wtedy, już Schuman o tym pisał, już inni o tym pisali. Także ta y, dwuznaczność, wieloznaczność, nie chcę powiedzieć nieuczciwość, bo nic nie wskazuje, żeby ojcowie założyciele byli nieuczciwi pod tym względem, ale to już było wtedy widoczne. Trzeba było podjąć decyzję albo, albo, no, albo osłabiamy państwa narodowe, albo osłabiamy je selektywnie, a niektóre państwa wzmacniamy. Jest to jest pierwszy problem.
który nie tylko nie został rozwiązany, ale no, stał się tym źródłem konfliktów, jakie mamy obecnie. Drugi problem e, wiąże się e, z czymś, co nazywamy metodą Monneta. Jest takie określenie. Jean Monnet, który, jak już mówiłem, był człowiekiem raczej pragmatycznie na, nastawionym, człowiekiem władzy raczej niż idei, wielkiej wizji. Zwykł powtarzać, że najważniejsze w tym dziele tworzenia integracji są fakty. To znaczy trzeba nie jakimiś wielkimi deklaracjami, ale faktami, drobnymi rozstrzygnięciami trzeba tę integrację przyspieszać. Co to oznaczało? No, oznaczało to, że władzę w tym dziele integracji przyznaje się elitom, które często postępują, czy właściwie powinny postępować metodą faktów dokonanych. A więc tworzymy jakiś ruch, jakieś rozwiązanie pozornie drobne, które nie jest skonsultowane z wyborcami, nie jest być może zauważone i nagle okazuje się, że to jest kolejny kroczek do powstania ściślejszej integracji w Europie. Ma to bardzo wyraźny podtekst czy intencję antydemokratyczną. Znaczy są te elity, które rozumieją sens integracji i jest ten demos, który nie nadąża. Ponieważ nie nadąża, wobec tego trzeba postawić demos już przed gotowym rozwiązaniem, a ten demos na pewno zorientuje się, że to rozwiązanie dobre, no i w końcu być może po pierwszych oporach to zaakceptuje. I znowu to jest coś, co obserwujemy obecnie. Metoda faktów dokonanych. To jest rozwinięcie niestety twórcze i powiedziałbym na skalę masową metody Monneta. To jest tak, jak postępuje Komisja i inne instytucje europejskie. I wreszcie trzecia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, którą też znajdujemy w, w pismach ojców założycieli. Oni nie mieli, nie mieli jasnego obrazu tego, czym ma być tożsamość europejska w Europie integrującej się i zintegrowanej. Oczywiście ci, którzy byli katolikami, chrześcijanami, uważali, że Europa będzie chrześcijańska. Chrześcijaństwo było w znacznie lepszym stanie. Kościół katolicki w Europie, mimo wojny, mimo strasznych ofiar, miał silniejszą pozycję w Europie niż ma teraz. No, znane jest zdanie Schumana, że albo Europa będzie chrześcijańska, albo nie będzie jej wcale. Więc oni mieli ten, tę wizję Europy chrześcijańskiej, przy czym ja sądzę, że to ich chrześcijaństwo, jakkolwiek bardzo szczere, raczej sprowadzało się do takiej ogólnej atmosfery w Europie. Pamiętajmy, że to były czasy powojenne, a więc świeża pamięć o zbrodniach wojennych, przede wszystkim zbrodniach niemieckich. No i to, to, ta, ta koncepcja integracji również miała doprowadzić do pojednania francusko-niemieckiego. I Robert Schuman, który miał te dwa korzenie w, z, z racji swojego urodzenia i swojego życia, działał bardzo silnie na rzecz tego pojednania. No przy czym oni nie brali pod uwagę, że pojednanie to jest coś, co się dokonuje między ludźmi, konkretnymi ludźmi, a nie między konkretnymi narodami. Narody nie mogą się pojednać, bo narody nie mają jednego sumienia, czy jednego umysłu, czy jednej duszy, która może się pojednać bądź się nie pojednać. Więc to, ta, ta rola chrześcijaństwa jako właśnie wehikułu pojednania była przez nich bardzo mocno podkreślana. Natomiast nie zastanawiali się nad tym, jaka powinna być rola chrześcijaństwa jako tego nosiciela tożsamości, tej tożsamości już nie takiej e, załatwiającej krwawą spuściznę drugiej wojny światowej, tylko jako jakiejś siły rozwojowej, cementującej już jednoczącą się Europę. Tego jest bardzo mało u nich, w ich pismach. Natomiast te uwagi, jakie są, to są uwagi, no powiedziałbym, szalenie, szalenie ogólne. To znaczy, że ma powstać jakaś tożsamość, którą Schuman nazywał tożsamością ponadnarodową. Nie miała to być tożsamość narodowa, no bo narody, państwa narodowe miały słabnąć, więc to nie jest tożsamość e, e, związana z państwem narodowym, e, może tylko częściowo, a nie jest to tożsamość tego jakiegoś wielkiego superpaństwa, którego niby oni nie chcieli, którego oczywiście nie było. Czym miała być ta tożsamość ponadnarodowa, nie jest jasne. Natomiast jasne jest, że mówienie o tym i I pisanie o tym, wstawianie tego w pewien projekt europejski musiało za sobą pociągnąć pewne skutki, no zwłaszcza przy słabnięciu chrześcijaństwa. Ojcowie założyciele byli ludźmi niewątpliwie bardzo dobrze osadzonymi w kulturze europejskiej. Bardzo dobrze. Tym się różnią od dzisiejszej elity europejskiej, która jest zdekulturowana. No, mimo tych eleganckich garniturów i towarzyskiego sznytu, są to ludzie o, że tak powiem, świadomości kulturowej mocno przetrzebionej, czy, czy wręcz nie, nierozwiniętej. Ale jeżeli myślano wówczas nie tyle nad wzmocnieniem tej, tej tożsamości europejskiej klasycznej i chrześcijańskiej, ile nad tworzeniem jakiejś nowej tożsamości ponadnarodowej, to tym samym stwarzano warunki dla jakiejś rewolucji świadomościowej i dla inżynierii społecznej. Sądzę, że ojcowie założyciele, mimo że byli, e, mimo że byli e, obrońcami e, swoich krajów, e, swoich narodów, to popierali jako zasadę coś w rodzaju inżynierii społecznej, więc zmiany świadomościowe, zmiany na rzecz powstania właśnie tej nowej tożsamości narodowej, która nie wiadomo czym miałaby być wówczas, nie jawiła się ona zbyt wyraźnie, poza tym, że miała to być solidarność europejska, braterstwo, tolerancja i tak dalej, i tak dalej. No ale kiedy zmieniły się czasy, kiedy odeszli ci ludzie o silnych związkach z kulturą europejską, kiedy pojawili się ci, którzy są teraz, o umysłach zdekulturowanych, ta, ta idea inżynierii społecznej powszechnej zmiany świadomości europejskiej na rzecz nowego człowieka europejskiego stała się nader aktualna. A więc myślę, że w, w, tu może wbrew intencjom, czy nie do końca zgodnie z intencjami ojców założycieli, przygotowali oni grunt do tego, co mamy obecnie, a co nas tak bardzo niepokoi, czyli wymianę świadomości europejskiej na nową, która europejska już nie jest, nie wiadomo czym jest, ale europejska to ona na pewno nie jest.